Katarzyno i Mateuszu, gromadzimy się w tej świątyni z waszego powodu. Jesteśmy tutaj na tej Eucharystii, aby też być świadkami tego, można powiedzieć, najważniejszego dnia w waszym życiu. Kiedy za chwilę, powtarzając słowa przysięgi małżeńskiej, zechcecie ugruntować swoją miłość, niejako postawić Bożą pieczęć na tym czasie waszej znajomości, pogłębiania waszej miłości, ale jednocześnie też wyruszenia w nową drogę życia, którą od dzisiaj będziecie nazywać małżeństwem. Razem będziecie umacniać się, odkrywać nieznane horyzonty, pogłębiać i wypływać na coraz to szersze i głębsze oceany życia. Płyńcie bezpiecznie, spokojnie, ale z miłością, z uśmiechami na twarzy, budując to, co jest najważniejsze.
Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Mateuszu, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność
Wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę
aż do śmierci.
aż do śmierci.
aż do śmierci.